Cześć, cześć, tu Stray1998. Witam was w kolejnym odcinku z Undertale Yellow. Okej, mogę iść wyżej. Witaj, Floyd. No, ciężka była. Jak widać, jestem bardzo mądry. Bardzo mądry. A i przez to, że mówiłem, że ten furas jest ciężki, nie miałem na myśli wagi, tylko <laughs> faktycznie ciężki przeciwnik. Walka była dobra, możecie zobaczyć w poprzednim odcinku. Jeśli nie widzieliście z jakiegoś powodu. Jestem genialny. Nie. A i tak najpierw zestrzelę swoje problemy. Okej, ja nic nie robię, to jest cutscenka. Dzięki, koleżko. <laughs> Chyba tracisz kontrolę, koleżko. Okej. Myślałem, że go zabiłem, ten generator. <laughs> No, może strzelanie nie było od razu najlepszym pomysłem. Czuję, że kogoś tutaj jestem w stanie znaleźć. A jak jestem w stanie kogoś znaleźć, to jestem w stanie go zabić. Za chwilę tutaj Axis pewnie będzie uciekał przede mną. Tak, już go widzę u góry. Hello there.
O, a teraz wandalem jestem. <laughs> O, miło widzieć, że nawet tutaj mam fanów. Gun. O, ale go obiłem. Przypomniało mu się coś? No, lepiej, żebyś uciekał. O kurczę. On użył tego przeciwko mnie znowu, tylko tym razem w inny sposób. <coughs> Witaj, expie. Au. Bum. Teraz dwóch. Okej, teraz jeszcze drugi. W ogóle się dowiedziałem, że chyba kilka razy uniknąłem spotkania z przeciwnikiem, bo już wybiłem wszystkich przeciwników w danej lokacji. Bo za dużo w jednym miejscu w farmie, ale trudno. Nie chcę przypadkiem zrobić, że kogoś jednak nie zabiję.
Więc muszę grindować, póki mi nie pokaże, że już tutaj nikogo nie ma. No, dobrze, że płaszczka dalej jest przychylna i wie, kto tutaj rządzi w porównaniu do Floja. Dobrze, że płaszczki nie musimy zabijać, bo mi by było smutno. I kto teraz ucieka przed kim? <laughs> Miło. Czekaj, on się naprawił już? Nie uciekniesz. U, przeciwnicy. Nieważne, Axis, możesz sobie uciekać. Ja muszę tutaj expić. Okej, wszyscy tutaj. A Axis? Daleko przede mną nie uciekniesz. Okej, są tutaj przeciwnicy. Więc muszę zabijać. No, przyciszę muzykę jak zwykle. Pyk. No, ważne, że padł. Pyk, pyk, pyk. Au. Kurczę, nie trafiłem porządnie. Pyk, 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 pyk. Padł? Padł, okej. Muszę zabijać więcej. Okej, tutaj wszyscy. Znowu to jest laboratorium, które przynosi złe wspomnienia z gier z kosza. Okej. Tym razem depczę wszystkie kwiaty.
O, jocie. Nie mogę się z tobą bić niestety. A jak si ukradłeś mi kill? Nie wiem dlaczego nie chcieli, żeby mini-bossy się pojawiły. Coś włączyłem? A, tu jest takie przejście, okej. Fajnie by było też mini-bossy pozałatwiać. Oj, smutna minka. Ta, na przykład z lustrem się nie biłem, bo już wszystkich zabiłem. W ruinach i ze scrollem. I tego typu przeciwnikami po prostu zdążyli uciec, kiedy ja wybiłem wszystkich innych. Nie wiem jak dla was, ale dla mnie Undertale ma dobry pomysł, tylko głównie dla osób, które by zaczęły Genocide robić i się miały z tego powodu czuć źle, bo wszyscy próbują się zatrzymać przed robieniem Genocide'a i w Undertale, i w Undertale Yellow. Żebyś się nawrócił, ale... Okej, nie ma rysowania. Ale jak już wiesz, że są też trzy ścieżki, to jak robisz Genocide'a, to chcesz zrobić Genocide'a, a nie Neutrala. Więc nie ma za bardzo chęci człowieka i tak pewnie ludzie robią najpierw pacyfista, żeby być dobrymi ludźmi, jak i ja. Więc to działa na ludzi, którzy nigdy o Undertale'u nie słyszeli najlepiej. A takich jest mało. <laughs> I drugi problem jest taki, że na początku zawsze jest neutral. Więc mniejsza szansa, że się przypadkiem to zrobi. O, już wszystkich zabiłem. Super. Hexis. A, teraz nagle z powrotem jesteś popsuty. Okej.
Więc miejmy pojedynek. No, to sobie to zaspoilerowałem, że on ma tarczę. Au. To było głupie z mojej strony. Trochę ciężko z nim walczyć, jak nie mam tarczy. Coś słabe to moje leczenie. Ale muzyka jest niesamowita. Auć. A, już mi skończyły <laughs> przedmioty leczące praktycznie. Okej, to jest ciężkie do załapania. Muszę się więcej leczyć. No, póki nie użyję mojej umiejętności, ten sam typ standa co za Wardo.
End of the line, czyli ta muzyka, która teraz gra, koniec linii. To jest chyba moja ulubiona muzyka w całej tej grze. Ze wszystkich ścieżek. No, wreszcie. To jest ten sam typ standa co za Wardo. To jest ten sam typ standa co świat. GG well played. Brutalność jej. Dużo expa dostałem. Nawet Fly nie wie, o co chodzi. Źródło? Zmyśliłem to. Who cares? I na tym zakończę dzisiejszy odcinek. Dziękuję wam za oglądanie. Do następnego.